Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj rywalizacja Cristiano Ronaldo oraz Leo Messiego powoli dobiega końca. Kiedy wydawało się, że obaj piłkarze odpuszczają sobie rywalizację o miano najlepszego piłkarza na świecie, nagle do gry znów wkroczył Portugalczyk. Jak Cristiano Ronaldo wyśmiał Leo Messiego. O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Kylianie Mbappé, który żałuje pozostania w Paris Saint-Germain, Robercie Lewandowskim, który zmienił się jako piłkarz, oraz o Emiliano Martinezie, który przeprosił Kyliana Mbappé. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Już niebawem może być nas aż 400 tysięcy. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne 1560 zł. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do 100 zł. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. We wtorek Leo Messi został nagrodzony 8. złotą piłką, czyli trofeum dla najlepszego piłkarza na świecie. Wszystko wskazuje na to, iż dla Argentyńczyka to już ostatnia tego typu nagroda w karierze. Z tego względu znów powraca dyskusja na temat rywalizacji Cristiano Ronaldo z Leo Messim. Przypomnijmy, iż przez wiele lat Ronaldo i Messi zdominowali rywalizację w złotej piłce. Messi triumfował, a Ronaldo nawet nie znalazł się w gronie 30 zawodników nominowanych do nagrody. Jaka była reakcja Portugalczyka na zwycięstwo Argentyńczyka? Angielski The Sun zwrócił uwagę na zachowanie piłkarza Al Nassr w mediach społecznościowych. W taki sposób opisują to angielscy dziennikarze. Frustracja Portugalczyka osiągnęła taki poziom, że sam zawodnik w sieci w komiczny sposób zareagował na zwycięstwo Messiego. Emotikonami roześmianych twarzy skomentował wideo Tomasa Roncero, w których kwestionuje on zasługi Messiego w zdobyciu trofeum. Roncero to dziennikarz gazety AS. Mówił on o tym, że w tym sezonie nagroda powinna trafić do Erlinga Haalanda. Przypomniał też, że w 2021 roku bardziej na złotą piłkę zasłużył Robert Lewandowski. Z 8 złotych piłek 5 jest w pełni zasłużonych. W tym sezonie Haaland pobił historyczny rekord w Premier League. Zdobył wszystkie tytuły z Manchesterem City. Wcześniej Lewandowski miał wielki sezon w Bundeslidze.
I właśnie pod tym wpisem swoją reakcję dodał Ronaldo. Znając charakter Portugalczyka i to, że nie znosi przegrywać, z pewnością w jednym nie zgadza się z tezą dziennikarza. Chodzi o liczbę zasłużonych złotych piłek dla Messiego. Ronaldo bardzo szybko jednak się zreflektował i usunął swój komentarz oraz polubienie. Internauci jednak zdążyli zauważyć wymowny znak. Przypomnijmy, iż zaledwie kilka miesięcy temu Portugalczyk mówił o zakończeniu ery rywalizacji z Leo Messim, wspominając o tym w przychylnych słowach. Jak jednak możemy zauważyć, były zawodnik Realu Madryt nadal nie odpuszcza. A wy, co sądzicie o zachowaniu Cristiano Ronaldo? Zachęcam was do dyskusji w komentarzach. Saga transferowa z udziałem Kyliana Mbappé oraz Realu Madryt to temat, który dosłownie ciągnie się już latami. Choć fani mają już go powoli dość, to jednak wizja gry Francuza w barwach królewskich wzbudza ogromne zainteresowanie. Mało brakowało, a w 2022 roku Mbappé trafiłby na Santiago Bernabeu. Nastąpił jednak zwrot akcji i Mbappé marzenie o grze dla Los Blancos musiał przełożyć na później. Władze PSG zaoferowały mu taki kontrakt, o którym w Madrycie mógłby jedynie pomarzyć. Dodatkowe naciski ze strony prezydenta Francji i rodziny samego piłkarza sprawiły, że mistrz świata z 2018 roku podpisał nowy kontrakt z Paris Saint-Germain. Umowa jest dla Mbappé niezwykle korzystna. Na jej mocy jest związany z klubem do końca trwającego sezonu. W kontrakcie była także zawarta opcja przedłużenia porozumienia, ale jedynie po stronie samego zawodnika. On z niej nie skorzystał i nie ma zamiaru tego robić, co ogłosił już publicznie. W związku z tym latem 2023 roku wystawiono go na sprzedaż. Ku zaskoczeniu Paris Saint-Germain Real Madryt nie złożył nawet oficjalnej oferty. W związku z tym kapitan reprezentacji Francji pozostał w Paryżu na kolejne rozgrywki, które wydają się być już na pewno tymi ostatnimi. Formalnie za nieco ponad 2 miesiące Mbappé będzie mógł negocjować z dowolnie wybranym klubem, z racji na zaledwie półroczny okres obowiązywania jego umowy. Sam Francuz ma mieć w pełni jasny cel. Tym jest oczywiście gra na nowym Santiago Bernabeu. Według Jose Felixa Diaza z madryckiej marki Mbappé już żałuje tego, że w 2022 roku zgodził się na przedłużenie nowego kontraktu, bo przez to nie jest zawodnikiem Realu Madryt, a w klubie ze stolicy Hiszpanii rodzą się nowe gwiazdy. W związku z czym królewscy nie mają już zamiaru uzależniać swojej polityki transferowej jedynie od tego, czy Mbappé latem 2024 roku zawita na stałe do Madrytu. Teraz wszystko jest już w rękach piłkarza, a Real stawia na tych, których ma obecnie w drużynie. Według dziennikarza klub dopiero 1 stycznia ruszy do jakichkolwiek działań w tej kwestii. Wymowna reakcja Kyliana Mbappé podczas wtorkowej gali France Football mówi chyba wszystko w tym temacie. Prawda jest taka, iż Francuz nie zdoła wygrać Ligi Mistrzów z PSG, a jedyne sukcesy, jakie może odnieść w Paryżu, to tylko te finansowe. Przykład Jude Bellinghama pokazuje, jak piłkarz z ogromnym potencjałem może nabrać skrzydeł w takim zespole jak Real Madryt, stając się jednym z liderów drużyny.
Wracamy do gali Złotej Piłki. Na TikToku krążą nagrania, jak Kylian Mbappé nie chce zrobić sobie zdjęcia z Emiliano Martinezem. Zobaczcie sami. Przypomnijmy, iż Martinez bardzo często po wygraniu Pucharu Mistrzostw Świata w Katarze drwił z Francuzów, a na główny celownik wziął sobie właśnie Mbappé. Obrazki, jak Argentyńczyk podczas fety wykonuje nietypowe gesty z twarzą Mbappé, stały się na tyle popularne w sieci, iż trafiły do samego piłkarza PSG, który w ostrych słowach uciął ten temat. Nie mam zamiaru tracić energii na wyjaśnianie tej sytuacji. We wtorek Martinez odebrał nagrodę dla najlepszego bramkarza roku. Zwycięstwo Martineza nie zostało najlepiej przyjęte. Podczas gali został wybuczany. Z niewyjaśnionych powodów Argentyńczyk poruszył na gali temat Mbappé, mówiąc o nim tym razem w samych superlatywach. Mbappé jest jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Mam do niego dużo szacunku. Podczas fety ludzie rzucali we mnie przedmiotami z jego podobizną. W efekcie powstało coś, co nie miało nic wspólnego z moją prawdziwą osobowością. Argentyńczyk nie szczędził komplementów gwiazdorowi PSG. Jego zdaniem dopiero nadchodzi jego czas w plebiscytach takich jak Złota Piłka. Kylian jest wzorem do naśladowania. To fenomenalny piłkarz. Zdobył Mistrzostwo Świata, zagrał w kolejnym finale mundialu, strzelił w nim hat-tricka. Francja powinna być dumna, że ma takiego zawodnika. Wierzę, że Mbappé utrzyma koncentrację, gdy Messi i Ronaldo zakończą kariery. Jeśli tak się stanie, to zdobędzie wiele złotych piłek. Robert Lewandowski w Bayernie Monachium był maszyną do zdobywania bramek. Miał monopol na koronę króla strzelców Bundesligi, a także strzelał gola za golem w pucharach krajowych oraz europejskich. Potrafił pobić legendarny rekord Gerda Müllera w liczbie zdobytych bramek w jednym sezonie Ligi Niemieckiej. Lewandowski w Barcelonie ma nieco inne zadania. Oczywiście nadal jego głównym celem jest zapisywanie się na listę strzelców, ale wobec przeobrażeń, jakie przechodzi zespół dowodzony przez Xaviego Hernandeza, polski zawodnik musi często skupiać się na pomocy mniej doświadczonym kolegom z boiska. Ponadto byłemu piłkarzowi Lecha Poznań coraz częściej zdarzają się wahania formy. Tak metamorfozę Lewandowskiego opisuje dziennikarz Bilda Schuster. Trochę się zmienił, w Bayernie bezlitośnie przekraczał barierę 40 goli. Na razie w Barcelonie miał 23 trafienia w debiutanckim sezonie, ale strzelał w ważnych momentach w drodze do mistrzostwa. Były niemiecki piłkarz dostrzega metamorfozę Lewandowskiego, który z goleadora stał się mentorem. Z tego powodu jego rola w Dumie Katalonii jest nawet ważniejsza. Tak uważa Schuster. To już nie tylko człowiek od zdobywania bramek. To czołowy zawodnik, którego doświadczenie pomaga wielkim talentom, takim jak Gavi. Chciał nowego wyzwania po odejściu z Bayernu i teraz w pełni je podejmuje. Nie może go zabraknąć i obecnie Barcelona nie może go zastąpić. Prawda jest taka, iż Robert Lewandowski w FC Barcelonie staje się kimś więcej aniżeli zwykłym piłkarzem. Polak jest grającą legendą, która budzi podziw wśród młodszych zawodników.
Nie bez powodu hiszpańskie media po transferze Lewego na Camp Nou pisały, iż odtruwa on dumę Katalonii, po erze Brazylijczyków, którzy byli imprezowiczami. Lewy wprowadził do Barcelony dyscyplinę pracy oraz profesjonalizm, o co ciężko było we wcześniejszych latach w Barsy. Weteran boiskowych zmagań, jakim z pewnością dziś jest Lewandowski, mocno wpływa na rozwój nowych perełek w klubie, których w ostatnim czasie jest tak dużo. A według Was Robert Lewandowski zmienił się jako piłkarz? Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!